Pytanie jest do Ciebie. Czy miewasz takie sytuacje, że trudno Ci jest się skoncentrować? Że czujesz, że po jedzeniu chętnie byś poszła spać? Że nie masz ochoty na nic, tylko byś sobie leżała i odpoczywała? Że nie wiesz dlaczego, ale jesteś poirytowana. Martwisz się, są smutne myśli, coś taki natłok informacji, które najchętniej byś uciekła od tego. To są symptomy, że poziom energii został zaburzony i tą energię należałoby przywrócić do tego poziomu właściwego. I w ajurwedzie jest wiele informacji na ten temat, w jaki sposób i jaki rodzaj energii jest potrzebny, konkretny rodzaj energii, żeby zmienić ten stan myślenia, żeby poczuć więcej siły, zadowolenia, radości. Ten warsztat jest skierowany specjalnie dla tych osób, które mają problemy i z czasem, i z pieniędzmi, i z energią. Zapraszamy wszystkich do udziału.